Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a witam was w kolejnym odcinku z Supralandu. Jesteśmy wśród tutaj naszych pustynnych klimatów ze względu na to, że musimy tutaj zejść na dół i przy okazji właśnie zająć się pewną rzeczą, a mianowicie tym, żeby przedostać się na drugą stronę, bo tam czeka nas nicość, ale tutaj mamy właśnie nasz metal, po którym możemy się przetransportować. Przede wszystkim coś tutaj właśnie może być jak e, w tych miejscach. Ale czekajcie, jak się obniża? Dobra, obniża się kontrolem. Dobra, mogę stąd zejść. I tutaj mamy skrzynkę. A skrzynka doprowadza nas do obrażeń od tupnięcia i mieliśmy taki dźwięk, jakby czekało na nas dużo potworków, ale chyba... O nie, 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 nie! No, złapałam się metalu, ale chyba to jest gdzieś zupełnie indziej. No i właśnie, tutaj w ogóle mamy to takie... Tutaj jest ten taki budyneczek, o widzicie, tam ktoś jest, kto się sam w sumie bije. Ale tutaj jest taki ten budyneczek, który... Hmm... Do którego fajnie by się było dostać, bo my tam w środku nie byliśmy, ale z drugiej strony ja chyba nic nie mogę tutaj takiego zrobić. Czy ja mam tu szczelić? O nie! No i padliśmy. No, tak bardzo chciałam um, oczywiście tutaj przeżyć, że się jednak nie udało, ale poszłabym tutaj jeszcze y, ze względu na to, żeby zobaczyć, czy odebrałam... Nie! Czekajcie, bo nie mogę się oczywiście przecież przekręcać, ale tak, odebrałam, tu się zapisuje akurat w tym przypadku. No, tutaj z tym zielonym światłem to nie wiem, o co do końca chodzi, no ale jakoś trzeba by było chyba to rozpracować, no bo tam możemy teoretycznie szczelić w tą szczelinę, ale nic więcej z tym zrobić nie możemy. No dobra, postawmy tutaj przycisk, w sensie naszą kostkę, naszą kostkę, a tutaj jeszcze jest jakaś szyba, co nie? O, tutaj coś jest, okej. A to ciekawe akurat, ale tak, chciałam postawić naszą kostkę, żeby wyskoczyć stąd, bo jeszcze chciałabym iść w jedno miejsce. I teraz tak, jedno miejsce, ale to jedno miejsce jest na pewno oznaczone na mapie, tylko pod którym my mieliśmy mapę? Pod tab. I ja bym się chciała udać do tej wielkiej dziury, gdzie spadaliśmy. Czyli... He, czyli gdzie? Czyli... Tutaj mamy kościanego rycerza. Tutaj byliśmy, tutaj jeszcze nie byliśmy. Tutaj... Yy, nie wiem, co jest w sumie. Gdzie była ta dziura? Taka wielka dziura w ziemi. Gdzieś ona tu była, ale gdzie? Może ja to przybliżę?
No aktualnie to jej nie widzę, ale ją potrzebuję właśnie w tym momencie. Ze względu na to, że tam jest jeszcze jedna skrzynka. To się okazało. A tutaj chyba była. Nie. Gdzieś na pewno, no niedaleko nas. A nie tutaj? O, tutaj chyba była ta dziura. Ale to mamy do niej nie lada kawałek. No więc może czas właśnie, oj, się przetransportować jakoś. I właśnie się zastanawiam, jak? Tutaj mamy do niebieskiej wioski, więc może przejdźmy się tamtędy. Czy ja mam tam w ogóle otwarte przejście do niebieskiej wioski? Chyba tak. Chyba tak. No ktoś za nami biegnie, ale to nieważne. Pomijmy ten fakt. Chodźmy tutaj. Tutaj jest znalezione wszystko. No i tutaj jesteśmy już w naszej wiosce. Powiedzmy, oczywiście. No i trzeba iść tędy. Chodźmy więc na mały spacerek. Bo ja nie do końca pamiętam, gdzie my mieliśmy się udać. Ale chyba do niebieskiej wioski. Tam oczywiście ktoś jest na górze. Do wulkanu jeszcze nie damy rady. Tutaj mamy drogę do kościanego rycerza. No i właśnie... A, a ta dziura jest tutaj. Czyli... Czekajcie, no może uda nam się zawrócić w sumie. Bo chciałabym się bardzo do niej udać, no bo tam jest jeszcze jedna skrzynka, a jeśli okaże się, że ta skrzynka jednak, e, wiecie, przed kościanym rycerzem jest nam pomocna, no to fajnie to mieć po prostu. A nie mamy jakiejś zbyt dalekiej drogi do tego, bo to jest chyba tutaj dosłownie przed nami. Tak, strzelają do mnie, ale pominę ten fakt. Tutaj też ktoś stoi. Dobra, przy okazji widzę grób zniszczyliśmy. E, no i tutaj jest ta dziura. Tak. To chodźmy, bo tutaj widziałam jedną skrzynkę i teraz tak, muszę tylko się zastanowić, bo tutaj była skrzynka, a ja nie zauważyłam tej skrzynki. I zauważyłam ją dopiero później na nagraniu. No ale wiecie, na nagraniu, jak ja już obrabiam te filmiki, no to jest trochę za późno. A teraz y, możemy właśnie tą skrzynkę na spokojnie, nie! Nie! Spadam! Na spokojnie chciałam powiedzieć, moglibyśmy ją przeszukać, no ale zostawiliśmy tam pieniążki ze względu na to, że niestety spadłam. Gdzieś tutaj jest wyjście oczywiście, o tutaj na przykład. Mm, no i tutaj możemy wejść z powrotem do tego oczywiście. Dobra. Tego niszczymy. Wejdźmy jeszcze sobie tutaj, bo tam były pieniążki, a ja bym chciała je odzyskać jednak.
Fajnie by było. O, no co prawda tylko jeden pieniążek nam się udało odzyskać, ale zawsze coś. Tutaj w ogóle możemy otworzyć drzwi i będziemy mieli przejście z naszej chałupki. Tylko ja jeszcze nie mogę palić tych, więc no jeszcze chwilę to na pewno potrwa, zanim uda nam się do tego dotrwać. A tutaj nic nie ma na tym wysięgniku. Więc czas iść z powrotem do rurki. Do rury i już na kościanego rycerza. Wydaje mi się, że to jest właśnie ta chwila, no, w której musimy zaryzykować udaniem się do kościanego rycerza. Jeszcze tutaj jest um, skrzynka. O, proszę bardzo. Zasięg tupnięcia. Wolałabym nie tupnięcie, tylko wolałabym jednak... Tam jeszcze coś jest. Tylko wolałabym jednak... A, tam jest przycisk, ale już byliśmy w tym przycisku. Wolałabym jednak właśnie wzmocnienie tego naszego laseru, żeby on jakoś lepiej tutaj spalał ten metal, czyli, no nie wiem, jego większą moc. Załóżmy. Co tutaj mamy? A, tutaj po prostu sobie latamy pomiędzy tym a tym, okej. To ja jednak wolę w tą stronę. Uuu! Uuu, ile szkieletów! Dobra. Jestem tutaj, zebraliśmy przy okazji jeszcze więcej monetek. A, i właśnie, jeszcze coś tutaj było takiego... Mm, a propos tego lasera, do którego strzelamy, wiecie, że tutaj właśnie... Kurde, mieliśmy... Tylko ja wam pokażę, gdzie to jest. Bo ja wiem, gdzie to jest, ale nie wiem, jak tam się dostać, jeśli chodzi o naszą mapę. A mianowicie jest to na pewno na pustyni i to było... Już wam pokazuję, tylko muszę tutaj przeszpiegować mapkę ze względu na to, że wiecie, jak to jest. Jak się widzi wszystko od góry, to trochę inaczej jest. A, to było jednak na chyba zielonym terenie. Tak, to tutaj. Tutaj dokładnie bym się chciała udać, bo tutaj mieliśmy ten przycisk. E, albo nie tutaj? Albo tutaj? To chyba było tutaj. Tutaj był ten przycisk taki żółty właśnie. I tutaj jesteśmy w stanie tak naprawdę strzelić ten żółty przycisk. W ogóle tutaj w patelni jeszcze jest w ogóle jakaś skrzynka, ale do tego też absolutnie nie mam pojęcia, jak się aktualnie dostać, więc może na razie ten aspekt podróży sobie podaruję. Zastanawiam się, którędy tutaj miałam iść. To jest do niebieskiego kryształu, ale my już nie chcemy do niebieskiego kryształu. Tylko Chcemy do kościanego rycerza. Tam chyba wszystko mamy wykupione. Do kościanego rycerza? Którędy jest droga do kościanego rycerza? Potrzebuję udać się do niebieskiej wioski, a niebieska wioska była gdzieś w tamtym kierunku. O, uwaga, udało mi się dotrzeć do właśnie tego tutaj przycisku i ja nie wiem dlaczego, ale nie wpadłam na to wcześniej, że po prostu przecież mogę zrobić dokładnie tak i ten przycisk, który tam leci, jest żółty, więc w tym momencie odblokowałam tam wejście. No i oczywiście mogę sobie tutaj wskoczyć i chyba, chyba doskoczę stąd, z tej rury, czy nie? Tak, no doskoczymy. No i tutaj mamy właśnie to ukryte miejsce i mamy obrażenia z kombosa plus dwadzieścia pięć. Eksplozje wywołane przez kombo twojego pistoletu zadaje teraz pięć, dwadzieścia pięć punktów obrażeń więcej niż nowe, znaczy nie niż nowe, tylko nowe obrażenia sto dwadzieścia pięć. Tak, tak to właśnie wygląda. No ale dobra, ja nie chciałam iść wcale w stronę niebieskiego kryształu, tylko w stronę niebieskiej wioski, a trochę się y, zagubiłam i w sumie nadal nie wiem, którędy tam dojść, ale spodziewam się, że gdzieś tam. No, w każdym bądź razie jak się tam znajdę, no to do was wrócę. Tu w ogóle jeszcze mieliśmy na sam start zagadkę, a mianowicie, aby uzyskać więcej zdrowia, zmieszaj w tej sokowirówce trochę zielonych liści i wody pychota. I wiecie co, my, my jesteśmy to w stanie zrobić, bo tutaj oczywiście są gąbki. Tutaj obok mamy staw, więc jesteśmy w stanie namoczyć tą gąbkę w tym momencie i właśnie e, dać liście z tego drzewa, tylko trzeba jeszcze wskoczyć na ten głaz, a na ten głaz wskoczymy od tej strony. Proszę bardzo, mogę to puścić? Puszczam to, trochę liści i... Czekajcie, może muszę trochę liści i wycisnąć? O, i mamy zielona mikstura i będziemy mieli więcej zdrowia. Patrzcie, wypijemy to. No i zdrowie plus dziesięć. Mniam, mniam, max zdrowia zwiększyło o dziesięć. Nie próbuj tego ponownie, to działa tylko raz. No i dobrze, mamy w końcu trochę więcej zdrowia. Tak jak widzicie, jestem ogólnie w naszej wiosce. Tutaj też mamy jakieś pomieszczenie z gwiazdką i mamy obrażenia od tupnięcia i mamy kilof w ogóle. A wiecie, co kilof robi? Ja wam zaraz pokażę, co kilof robi. Jeśli... No, na pewno gdzieś to tutaj jest, ale gdzie to może być? Hmm. Czekajcie, a mogę?
Nie, jeszcze nie mogę niszczyć. Pomimo tego, że obrażenia od kombosów mi się zwiększyły, no to to jeszcze jest dla mnie nieosiągalne. Ale gdzieś tutaj było, o właśnie, tutaj jest taki blok, przez który możemy się teraz przebić i możemy y, właśnie wykopywać nowe sobie tutaj różne rzeczy i przy okazji nowe ścieżki, więc ja ten kilof zabieram ze sobą. No i jeśli gdzieś zobaczę właśnie taką możliwość przekopania się, to po prostu to zrobię, ale oczywiście dążę do niebieskiej wioski i zrobimy to dużo szybciej, bo zrobimy to oczywiście teleportami, więc będzie jak ta lala szybciutko po prostu to pójdzie. No, tylko jeszcze to nie tędy, tylko tam muszę iść. A, i tutaj jest blok do wykopania, patrzcie. Też będzie droga na skróty. Nie trzeba będzie się męczyć, tylko po prostu będziemy mieli właśnie takie drogi. No ale do tego potrzebny jest po prostu nam ten kilof, który nam ułatwia kopanie przez właśnie takie skałki. No dobra, ja już idę w sumie w stronę kościanego rycerza, ale już w sumie jesteśmy tutaj, więc nie wiem, czy ma sens się rozłączać. Em, no dobra, czyli tam mamy iść. No to chodźmy, no zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że się uda, ale kto to wie. Czy ja potrzebowałam tutaj w ogóle tego kilofa? No może źle, że go tam zostawiłam, ale może nie będzie potrzebny. Zobaczymy, czy jesteśmy w stanie się zmierzyć z kościanym rycerzem. Tak szczerze, boję się. No ale cóż, e, mamy regenerację zdrowia, mamy więcej zdrowia i szybkość uzupełnienia amunicji. Czy stać mnie na wszystko? Raczej nie. Więc wybiorę to. Max zdrowia plus piętnaście niestety nie, ale chodźmy spróbować z kościanym rycerzem. Dobra, mamy go. E, chyba muszę wyłączyć wszystkie te. O, o, jakieś fale. Dobra. Nie wiem, co jest, ale on na razie ma jakąś wokół siebie falę. Wiecie, muszę iść do góry. Tu wyłączyć. O! Dobra, sfokusował się na mnie. Nie bardzo wiem, co zrobić. Dobra, tutaj mamy rurę, po której mogę się wspinać. Okej. I co ja mogę? Wiecie, chyba tutaj muszę dolecieć. Ale aktualnie nie mogłam tego zrobić. Ojoj. Wait few second. Chodźmy jeszcze raz na górę. Bo źle tutaj skoczyłam. Dobra, może trzeba to powoli robić, no. Co mam wam więcej powiedzieć?
Dobra, jestem. Mamy to wyłączone. Dobra. Dobra. On się wkurzył. Okej, zjedliśmy życie. Mamy życie. Jeszcze gdzieś coś musi być. Jeszcze gdzieś musi mieć jakąś ochronę, o której ja nie wiem. Tutaj jest jakiś drewno kilof. Ale ja nie mam pojęcia, jaką ochronę on ma. Jeszcze czekajcie, tutaj jest jakaś ochrona. Dobra, wyłączone, chyba wyłączone. Chyba to mamy. Patrzcie na to. Chyba to mamy. Chyba ochrona wyłączona. Mamy? To już koniec? Coś, coś nadlatuje. O, o! Ja się boję. Co się stało? Co to spada? Zyskałam dużo monet całkiem. Ale coś się dzieje ze światem. Czekajcie chwilę, chyba musimy iść tędy. A czy tutaj na kamień nie spadły coiny? Nie, nie spadły. No dobra, to lecimy tutaj. Ale tutaj chyba jest jeszcze coin. No ja pozbieram coiny ze względu na to, że wiecie, tam mamy jeszcze jeden upgrade do wykupienia, więc skoro mamy jeszcze jeden upgrade do wykupienia, no to chyba przydałoby się zebrać wszystko, ale tutaj mam jakiś... jakiś coś. Mamy ludzi nowych. Jestem gdzieś na górze. No, powiem wam, crazy. No, ja nie pamiętam, absolutnie ciągu dalszego tej przygody nie pamiętam, więc y, jesteście tutaj ze mną, jesteśmy tu, że tak to nazwę, na nowo w ogóle, więc no, zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Mogę tutaj wskoczyć, ale raczej niedużo mi to da. W sensie, wiecie, no tutaj raczej nic na tych skałkach nie ma, choć oczywiście mogą być tu sekretne miejsca, ale w tym przypadku to nie wygląda jak sekretne miejsce, choć w sumie mogę tędy iść. Aha, bo my tutaj mamy drogę do fioletowego McGuffina, tak? Fioletowego McGuffina, albo w sumie, no nie, nie wiem, co w sumie jest tym fioletowym McGuffinem, więc e, może być to rzeczywiście fioletowy McGuffin, a może być to zupełnie coś innego. Dobra, tutaj mamy ten przycisk, więc ja bym go chciała kliknąć, skoro już e, mogę go kliknąć i to jest chyba powrót do właśnie niebieskiej wioski, ale jeszcze, tak jak powiedziałam, chciałabym się tutaj rozejrzeć. Zrobimy sobie takie małe kółeczko.
zapoznawcze, bo tutaj widzę bardzo dużo szczelin, w których coś może być, a jednak wolałabym, wiecie, być uzbrojona, e, jeśli chodzi o dalsze podróżowanie po tej naszej mapie. Więc tutaj każdy zakamarek warto, myślę, przeszukać sobie. No ale na razie tutaj nic nie widzę. O, tutaj jest, patrzcie, mamy sekretne miejsce, ewidentnie sekretne miejsce. Tylko którędy tutaj trzeba maszerować, żeby coś znaleźć, zaraz się przekonamy. E, tutaj na razie nic nie ma. O, mamy skrzynkę i nawet jest delikatnie oświetlona, więc nie będzie z tym problemu. A tutaj jest w ogóle jakieś dalsze przejście, to czekajcie, weźmy skrzynkę. Mamy max zdrowie plus piętnaście, a tutaj jest jakieś dalsze przejście. No to, a, dalsze przejście, tam się coś świeci, ale my tutaj przejść nie możemy. A, to jest dosyć zastanawiające. No ale dobra, lecimy dalej w takim razie. Ehm, I jestem ciekawa, co w sumie nas czeka. Ja przy okazji tej podróży powrotnej przypominam wam o tym, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze pod tym odcinkiem. A jeśli jesteście nowymi osobkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Byłoby mi z tego powodu bardzo miło. Tam chyba też coś jest. Tak a propos. Tak a propos tego, <laughs> tego głośnego wybuchu, to tam chyba też coś jest. Dobra, ale możemy tędy się przetransportować tam na szczęście. I tak, są dwie monetki, ale chyba nic oprócz tego yy, nie ma. Czekajcie, przestawię sobie tą kostkę, żeby móc na niej tutaj stanąć i z powrotem wywindować się na skałę, bo jeśli by coś miało być jednak tutaj jeszcze, no to właśnie na tych skałach, ale nie, tutaj nic absolutnie nie widzę. Oj, skoczyłam aż z wrażenia na typa stragan, więc lecimy dalej. Naprawdę jestem ciekawa, co nas tutaj czeka, bo absolutnie tego nie pamiętam. Więc pogadajmy z typiarzami. O nie, wulkan wybuchł. Czy to oznacza, że teraz otworzą się wszystkie piekielne dziury? Ehm, no, nie wiem. Nie wiem i mam nadzieję, że nie, bo wiecie, co to znaczy. Te piekielne dziury to są oczywiście te... Wow, pokonałeś kościanego rycerza! Skorzystaj z tej rady, czasami drzwi same w sobie są ważniejsze niż to, co się za nimi kryje. Okej, dzięki za radę, ale nie do końca jeszcze wiem, co to oznacza. Że właśnie widzieliśmy te takie kamienne... Hmm... kamiennych typiarzy. I prawdopodobnie... Aha, czyli... Dobra, czyli tutaj mamy drzwi, ale ja potrzebuję zająć się tym, tylko bez szkieletów, które próbują mnie dopaść. Czyli tutaj mamy kolejne jakieś pole... Pole do zabawy. Ała, no przestań mnie straszyć.
Przecież to jest niemożliwe. Dobra. Kolejne pole do zabawy, ale żeby to pole do zabawy, patrzcie, tutaj w ogóle jest jakaś kostka. Oczywiście możemy niszczyć nadal drewniane groby, no bo to wiadomo, nie jest zależne od niczego. Tutaj mamy właśnie zeskok na dół. Oj właśnie, widzieliście te wulkany? Patrzcie, tutaj są właśnie te wulkany, które e, będą się otwierać i będą z nich wyskakiwać ci lawowi typiarze. A co za tym idzie, no nie jestem zbyt zadowolona z tego faktu. No ale musimy tutaj pokombinować. Możemy się wspiąć tutaj, tutaj i mamy kulkę. Tylko że jak ja tą kulkę mogę tutaj wziąć, okej, mogę to otworzyć. Super, i możemy się teraz udać tędy, ze względu na to, że ja wiem, jak tą kulkę tutaj trzeba zrobić. Patrzcie, włączamy tak, puszczamy to, a nie, na, na razie puszczamy to. Ona musi tu wskoczyć i teraz my możemy ją przeprowadzić. Fajne, co nie? W sensie ogólnie prosta, prosta mechanika, a bardzo fajna przy okazji. Dobra, no i doprowadzamy tą kulkę oczywiście tutaj i mamy drzwi. I mamy niebieskich i czerwonych. Patrzcie na to, kto się tutaj zjawił. O, proszę bardzo. Mamy uwiecznione, że niebieski i czerwony się ze sobą spotykają? Proszę, nie mów nikomu, że się z nią umawiam. Hej. Hej. No hej. <laughs> Witam. Tutaj jeszcze jest kostka. O, to, to mieliśmy tutaj otworzyć. No dobra, no to ta zagadka jest rozwiązana. W sumie to połączenie niebieskich i, i czerwonych, ale tam zapewne jest coś ukryte, tylko absolutnie nie wiem, jak się tam dostać. A jeśli chodzi o to tutaj, to też nie widzę żadnego rozwiązania. No, zaraz ogólnie będziemy musieli kończyć. W sumie to już powinnam kończyć, ale jeszcze chodźmy zobaczyć, co jest po tej drugiej stronie. Tutaj brakuje em, baterii prawdopodobnie. Nie, tutaj brakuje jakiejś kulki. A czyżby brakowało tutaj metalowej kulki? No i tutaj jeszcze brakuje rzeczywiście baterii. To, to co wam powiedziałam. No ale chodźmy zobaczyć, co tu się dzieje. Tutaj mamy, a właśnie aktywowane tym prądem. Tutaj jeszcze jest jakieś przejście. Tutaj potrzebujemy fioletowego mangafina już. O, i tutaj mamy, no właśnie, tych, tych typiarzy! Tych typiarzy! I tak jak widzicie, ciężko z nimi będzie. Naprawdę z nimi będzie ciężko, no ale cóż mam począć? Przecież inaczej się nie da. Tu mogę kliknąć.
O, przesunęło mnie w ogóle. Co to zrobiło? Aha, to to zrobiło. A tutaj nie mogę odblokować tego przejścia. No dobra, ja szybko się pozbędę tego knypka, żeby on mi tutaj życia nie truł. I w sumie może już się pożegnajmy w tej pie- przepięknej oazie. Więc cóż, ja dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że będziecie czekać na następny odcinek. No i do zobaczenia. Pa, pa!